Ludu pracujący miast i wsi.
Prezydent zachowuje się nie naj, yy, nie najsympatyczniej.
A już nie, bo!
Myślę, że bardzo ważną sprawą jest, aby przedłużyć swoją y, kadencję.
No, nikt się już nie, na, nie nadaje.
Bo jak ja przedzwonię, to będzie źle.
Pan jest młodym człowiekiem, pan tu może wrócić.
Ja mam dopiero pięćdziesiąt lat.
Niech się pan poda do dymisji.
Gdyby pan miał zostać prezydentem, to ja z kraju wyjeżdżam.
Myślę, że w Polsce jest bardzo wiele miejsca w swoim gospodarstwie.
Otóż styropian jest nieodłącznym atrybutem walki o demokrację.
A jeszcze nam tego potrzeba, żeby tu ktoś chodził ze styropianem na plecach.
No nie żartujcie, no panowie, no nie żartujcie.
E, niech się pojawi jakiś mąż opatrznościowy.
Kandydatem koalicji na przyszłego premiera jest oczywiście marszałek Sejmu, pan Józef Oleksy.
To jest wręcz naturalne.
Radio Muzyka Fakty. R M F F M.
Lepiej nie będzie, może śmieszniej.